Się trzeciej części na moim kanale i dzisiaj będziemy próbowali stąd uciec, a pamiętacie, ja tutaj kończyłam, nie, mój odcinek i jeszcze go nie stawiłam, ale go zobaczycie, nie? I mówiłam, że będę nagrywać Squid Game, nie? Jak to się skończy, nie? To jak wy się nie zgłosicie, to ja nie mogę tego nagrać, bo jak to ja będę sama tym graczem? Proszę, zgłoście się. To będę musiała inne wymyślić jakieś, ale to na pewno nagram jeszcze. Patrzcie. Pa! Cyk! A to jest wszystko koniec, wiecie? Ja mówiłam, że teleport łóżko, bo jadę do domu, bo ja tam z domu mam bombę. Nie? I to będzie już jego koniec. W ogóle ja nie wiem, gdzie ja jestem. A, tutaj jest jego ten. A ja po prostu tak nie może być. Ja nie będę czwartym w więzieniu. Nie będę. Bo po prostu to jest porąbane. O, jaki ładny ten dom. O, to tak, to ja też mogę sobie spełnić, ale dobra. Jedziemy teraz do mojego domu. Ej, co ja robię? Przecież ja mogę się z buta przejść. Patrzcie, patrzcie, ja mogę tutaj sobie lecieć dwa. Ja w ogóle jak ja szybko lecę. Ja mam bardzo blisko. Ej, dlaczego ja tak szybko biegam? Bo tam na dole ja mam takie ten, zakręteczki, widzicie, ja wam pokazuję, nie? I tam musicie kliknąć i tam wam się pojawi i możecie kliknąć sobie speeda. Ja akurat sobie dałam speeda, bo bardzo wolno się z tej grze chodzi. Ja to potem bombę. Ło! Kurde, jak zwykle zamknięte. To jest jego koniec, wiecie? Już. Czekajcie. Gdzie ja mam w ogóle ten łóżko? Ten dom jest taki wielki, że ja się nawet z tym gubię. O tu? Nie. Kurde, ja miałam z tym domem szafę. Ej, nie. O, tutaj miałam gdzieś tu. O, tutaj miałam. W sejfie ja miałam.
Mam. Cyk. Bierzemy to. Pod ręką. Dobra, już. Jego koniec jest. A proszę zgłoście się do Squid Game. Squid Game 2 się zgłosi, dobra? To od razu wy dacie łapkę z górę, bo i wy będziecie występować, a wy mnie lubicie, więc dużo będzie łapek pod Squid Game. Dobra, ja już lecę do niego. Ja znam wszystko z jego okolicy, z zamku, wiecie? Ja znam wszystko. Ja go nie spełnię, bo ja nie lubię takich ponurych rzeczy. Ja lubię taką willę, wiecie? Kawkę, herbatkę, ja lubię tak. A nie. No nie, no kurde, dlatego go nienawidzę takich rzeczy, wiecie? Dlatego. Kurde, jak teraz stąd wyjść? Naprawdę. No. Nie no, skąd? Jak stąd? No! Co to jest? A, szybko. Na 3, 2, 1. No, aha! A drzwi są zamknięte, więc no. Zaraz do góry, bo ja wiem, gdzie wszystko jest. Ja tego nie spełnię, więc, ale ja wiem, gdzie to wszystko jest. A gdzie to tu? O, jest. Pa. No, po nim. A, chodźcie. Już go nie ma. I zobaczcie, jaką on ma paszczę. I patrzcie, jaką on ma creepy bluzkę. Ten potwór z jego bluzki się nawet na mnie patrzy. Cyk. O, nie miałam na dole on. Ej, czekajcie. Co on tutaj ma? A nie, dobra, nie widział. No kurde. Ten tu jest nawiedzony. Patrzcie, co się stało. Pa! Drzwi się zablokowały. Pa! Patrzcie na to. Tylko na razie ten. O, to za gwiazdki, to akurat dla mnie. Nie mogę przy domach, więc tu. O. Bierzemy go.
No kurde, ale oni do mnie podchodzą, naprawdę. Ja nie mogę teraz z wami być. Ej, widzowie, jakby co, to ja lubię. Ja lubię, jak do mnie podchodzą, nawet jak są znaczy z Niemczech, to ja i tak lubię, bo do mnie piszą na przykład mam. To no co ja mam zrobić? Nie mogę tego powiedzieć, że no. Nie mogę tak zrobić, wiecie? No po prostu ja nie mogę. Po prostu chcę, ale nie mogę. Wiecie? Tak, jedziemy, zabieramy go. No tego wesołego gościa, kurde. Jaki on jest ten. Szybko, żeby on tutaj nie wlazł. Siedzi, siedzi. Siedzi. Jezu, co on robi? Idziemy teraz z nimi do kościoła. I patrzcie, mówiłam. O nie, tutaj jest dziecko. Jeszcze płaczę, bo jest strasznie tu. O nie, no nie, co ja mam teraz robić? Ej, a wiecie, że tak naprawdę w prawdziwym życiu to nie wolno tak dziecka przywozić w takim strasznym aucie w ogóle. A gdzie jest kościół? Kurde, nawet nie wiem, gdzie jest kościół. Tu jest. To. Dobra, no. Tu. Co i dlaczego ja nie mogę go wziąć? Patrzcie, nikt go nie zna. Dlaczego jest tak, nie ma ludzi? Patrzcie. Nawet nikt go nie lubi, żeby był pogrzeb. Czekajcie. Ja napiszę. O, sam napisał, dobra. Kurde, znikło. Kurde! Dasz, dobra, ja napiszę, dobra? Dobra, napisałam już, bo on chciał napisać, więc... Dobra. Chodź tam. I... No, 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 no. To no, papa, ekse, papa.
Był fajną postacią. Nie no, żartuję. No był trochę fajny, ale szkoda mój go. Dobra, ja się już z wami, widzowie, żegnam. Dobrze, że już jest po nim. I już się zamknę, chyba. Albo nie. Jeszcze mi zostało trochę odcinka, więc mogę wam jeszcze coś pokazać. O, Szymon... Ej, ty, już możesz się ruszać, bo jeszcze coś chcę widzom pokazać. Dobra, już możesz się ruszać. Tutaj widzowie, już kończymy ten odcinek, a ja wam na szybko coś pokażę. Patrzcie. A wy wiecie, a wy wiecie, że jak wy sobie dacie takie coś, patrzcie, na przykład i pa, dać to. Kurde, co jest? Kurde, to jest, nie działa, jest, albo coś zrobiłam, albo nie wiem. Ale jeszcze wam coś pokażę. Patrzcie, na koniu. I ciekawe, bo ja to widziałam na TikToku wiele razy już. I jak to zatańczymy, to ten koń też, to ja powinnam na mnie zejść tego konia. Co? Ej, no dobra. Porąbane, dobra. Ja się z wami żegnam papa. Co? Zostaw suba, jest! Zostaw suba, no. To jest prawda, zostawcie teraz suba. To był mój znajomy, nie? To był mój znajomy i on mi pomaga nieraz w jakichś odcinkach trudnych i laj, l, a, l, w i łapkę? Dobra, zostawcie to! Zostawcie łapkę w górę. Jest! Dobry znajomy jesteś, wiesz? W górę. Dobra. Pisał. Uj. Teraz tańczę, że on to zrobił w ogóle. Pa! Mój no ulubiony taniec. A to jest najlepsze. Nie, ja nieraz miałam takie 1, 2, 3. To były moje ulubione tańce, a teraz ja mam jeden ulubiony, nie? O, Eldziom. Z okazji takiej. Dobra, ja się widzowie już z wami żegnam, papa. A wiecie, co ja wam jeszcze napiszę? To nie rozumiem ciebie. You. Off me. Ja nie rozumiem cię, kurde. Bo może to jest mój widz.
O, sama postawiłam. Tak, teraz ja piszę. Pa. Nie, dobra, nie wpiszę. Ale dobra, ale było fajnie, nie? Koniec był najfajniejszy. Ja się już, widzowie, z wami żegnam. Pa, pa!